Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, dwudziestego drugiego sierpnia. Bitcoin dzisiaj po dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć dolarów. Myślę, że ta wiadomość może ucieszyć szczególnie tych, którzy przez jeszcze długi czas powstrzymywali się przed zakupem kryptowaluty, jakiej jest między innymi Bitcoin. Bitcoin po raz kolejny wchodzi w war-, bardzo ważną strefę, strefę moim zdaniem popytową, która jest bardzo nie tylko silnym wsparciem w tym momencie dla kryptowalut. Mówię tutaj o całym rynku, dlatego że większość oczywiście, jak nie wszystkie kryptowaluty, zwracają uwagę na główny indeks. Umówmy się, Bitcoin nie jest oficjalnie indeksem, ale możemy go potraktować jako indeks dla pozostałej części rynku. No i też wiemy, że bardzo często stosowana strategia podglądania ceny Bitcoina, a następnie podejmowania, podejmowanie decyzji co do zakupu innych kryptowalut bądź też altów ma tutaj, że tak powiem, zastosowanie na porządku dziennym. Pytanie jest teraz, czy rynek znów ruszy do zakupów i z tej strefy zaznaczonej na żółto widzimy, że czterokrotnie mieliśmy wyciąganie ceny przynajmniej o dziesięć, jak nie więcej procent, dlatego że po raz pierwszy w lipcu cena po osiągnięciu progu cenowego czternastu tysięcy zjeżdża do strefy blisko dziesięciu tysięcy, nawet delikatnie poniżej. Wyciągana cena z powrotem w okolice czternastu tysięcy po raz kolejny. Kilka tygodni później dwukrotnie widzimy, że w lipcu te ceny dwukrotnie znów wjeżdżają właśnie w tą strefę, nawet znacznie ją naruszamy. I teraz po raz kolejny, można by było powiedzieć, że nawet nie po raz czwarty, a po raz już piąty w tym momencie, a dwukrotnie w tym miesiącu cena jest poniżej właśnie dziesięciu tysięcy dolarów. Jak dzisiaj zakończy się sesja? No, przyznam szczerze, że na razie ta zmienność na sesji jest bardzo niewielka. dziesięć tysięcy kilkukrotnie obronione, na mniejszych oczywiście interwałach. Znowu przed rozpoczęciem sesji europejskiej widzimy, że ceny próbują tutaj wjechać poniżej, ale zakres całości oczywiście sesji, czyli od high do low, jest wciąż bardzo mały. Czekamy w tym zatem na sesję europejską, na przebieg dzisiejszego dnia. Myślę, że więcej będziemy mogli powiedzieć już na zakończenie chociażby sesji europejskiej, gdzieś w okolicach godziny siedemnastej, osiemnastej, kiedy to intensywność transakcyjna, szczególnie właśnie w Europie, dobiega już końca, w grze jeszcze Amerykanie, no i od godziny około piętnastej do godziny osiemnastej, siedemnastej mamy w tych dwóch, trzech godzinach nałożenie dwóch sesji, kiedy rzeczywiście inwestorzy są bardzo, bardzo na rynku aktywni i myślę, że to właśnie godziny popołudniowe przynoszą, przyniosą więcej odpowiedzi. Scenariusz? No scenariusz taki, jeżeli mielibyśmy tutaj zamykaną świecę dzienną bardzo wysoko, praktycznie może blisko swojego high, możemy z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić, że kolejna sesja będzie należeć do sesji wzrostowych, a przynajmniej ta odbudowa tej pozycji i jeszcze raz pokazanie tutaj, że Bitcoin broni bardzo skutecznie strefy dziesięć tysięcy dolarów. Wówczas moglibyśmy stwierdzić właśnie po takim zamknięciu, że ta obrona jest skuteczna. Scenariusz negatywny. Scenariuszem negatywnym oczywiście byłoby bardzo mocne naruszenie tej strefy, wyjście nawet poniżej tych ostatnich, ostatnich low z tutaj sierpnia i wówczas ta sytuacja no, nie byłaby rzeczywiście zdrowa. Mówię dokładnie o cenie, przebiciu ceny z piętnastego sierpnia, więc to by nie była zdrowa sytuacja, a szczególnie zamknięcie tej sesji. Co by to oznaczało? No, oznaczałoby to, że ta strefa pada i pytanie jest w tym momencie, gdzie mielibyśmy następną strefę wsparcia. Niektórzy twierdzą, że zaraz tutaj w okolicach ośmiu do dziewięciu tysięcy i po kolei te szczyty czy dołki wynikające właśnie z lewej strony. Jeżeli ta strefa moim zdaniem padłaby, to mamy szansę zjechać znacznie wówczas niżej i przetestować z powrotem gdzieś okolice siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt, siedem tysięcy dwieście. Dokładnie strefa, strefa, która wynika z tych szczytów, ale również z dołków i z luki wynikającej z bardzo mocnego popytu, który mieliśmy na przełomie właśnie tutaj jednego z weekendów na, w pierwszej jeszcze połowie, w pierwszej połowie jeszcze maja. Ta strefa później bardzo mocno, bardzo mocno testowana, ale ta luka domknięta, ale widzimy, że tutaj popyt wrócił na rynek i bardzo szybko wyniósł ceny do dziesięciu, do ponad czternastu tysięcy, najpierw do dziesięciu, a później do czternastu tysięcy dolarów. To zachowanie byłoby bardzo, bardzo ryzykowne. Nie myślę, że gdzieś tutaj lokalnie znaleźlibyśmy, moglibyśmy znajdywać oczywiście wsparcie. Tutaj jest jeszcze taka strefa około w okolicach ośmiu tysięcy dolarów. Myślę, że ta strefa jest zdecydowanie ważniejsza, ważniejsza i ona by stanowiła takie bardzo fundamentalne wsparcie. Czy dojdzie do tego wybicia? Przyznam szczerze, że tutaj zobaczyliśmy nie tylko po układzie świecowym, ale również po wolumenie bardzo duży wzrost wolumenu, który świadczy, że w tych przedziałach, zaczynając od samego początku lipca, dokładnie w tych miejscach między dziesięć a jedenaście tysięcy, między dziesięć a jedenaście tysięcy, między dziesięć tutaj a jedenaście tysięcy, mieliśmy włożenie dużego kapitału w rynek. Moim zdaniem brakuje jakiegoś szczególnego teraz impulsu. Natomiast może nie wykluczam takiej sytuacji, że może wydarzyć się bardzo podobny scenariusz, którym, który miał miejsce w ubiegłym roku, kiedy taka konsolidacja została przebita na jakiś czas jeszcze i dopiero w tym roku wybiliśmy, czyli range'owaliśmy między sześć a siedem tysięcy i później wybiliśmy dołem. Znowu trzeba było chwilę poczekać, żeby Bitcoin wrócił na właściwe tory. To jest scenariusz pesymistyczny. Um, oczywiście on jest możliwy, natomiast jeżeli miałbym betować, czyli obstawiać w tym momencie, czy taki scenariusz będzie realizowany, czy zejdziemy do siedmiu tysięcy, to nie wziąłbym takiego zakładu. Moim zdaniem Bitcoin tutaj przez to, że wjeżdża jeszcze raz bardzo mocno w ten, w ten range taki akumulacyjny, który wyznaczyłem na mniejszym interwale z tego całego właśnie układu, to spodziewam się, że ta gra boczna potrwa, wymaga jeszcze trochę czasu, zanim wyjdziemy do góry. Jesteśmy cały czas w trendzie wzrostowym, przypomnę, nic na razie tutaj nie zagraża. Oczywiście są to nerwowe sytuacje, pojedyncze sesje, mogą być tutaj próby, takie próby sił, natomiast myślę, że tutaj będziemy bronić. Nawet jeżeli byśmy zeszli, no musielibyśmy rzeczywiście zamykać te świece tutaj. Byłoby to no, wtedy bardzo niezdrowe. Ja rozumiem, że to jest rynek finansowy, dużo osób tutaj twierdzi, że zejdziemy mimo wszystko do siedmiu tysięcy. Nawet pojawił się wczoraj taki komentarz, że analiza jest zawsze prowzrostowa. Prowzrostowa, już tłumaczę dlaczego, bo myślę, że takie tłumaczenie się też niektórym z Państwa należy, dlatego że nie widzę w tym momencie złamania tego ruchu wzrostowego. Oczywiście im większy interwał, czy znaczy im większy przedział czasowy, przedział cenowy, czyli tabelka tutaj z prawej strony, to tym większe wahania kursowe. Natomiast tu mamy szczyt high, low, high, low. No i w tym momencie to, że cena jest w tym miejscu, to nie znaczy, że ta korekta, która tutaj jest widoczna, ona została jakoś szczególnie naruszona czy zaburzona. Nie mamy ceny w tym momencie ośmiu tysięcy, powiedzmy i pół czy trzysta, żebyśmy mówili, że to nie jest już korekta. Na razie taki scenariusz rynek nam nie pokazuje, więc nie sądzę, żebyśmy mieli w tym momencie tutaj dosyć duże zagrożenie. Oczywiście jest to, jest to bardzo mocno spekulacyjny walor. Te wahania myślę, że pójdą jeszcze bokiem i wyjdziemy powyżej czternastu tysięcy. Mój kolejny cel to jest szesnaście tysięcy dolarów na Bitcoinie.
Przejdźmy w tym momencie szybko do wiadomości i zobaczmy, co ciekawego jest tutaj, jeśli chodzi o informacje na tokeneo kropka news, a tych informacji jest sporo. Może zaczniemy od pierwszych stron Tokeneo News i tutaj oczywiście znana nam osoba, twórca Ethereum, ale popatrzmy jeszcze na kwotowania. Dzisiaj rynek na czerwono. Te spadki nie są jakieś wielkie. Bitcoin trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście osiem złotych, rzeczywiście nieco taniej niż, niż wczoraj. Natomiast, tak jak powiedziałem, mamy dopiero początek sesji i bardzo ważny, ważne miejsce na wykresie. Bardzo dużo ciekawych artykułów w serwisie. Pierwszy z nich, może zaczniemy rzeczywiście tutaj od twórcy Ethereum. Koszty przeprowadzania transakcji uderzają w Ethereum. <clears throat> Vitalik Buterin ma obawy przed kolejnymi wzrostami kosztów transakcyjnych na blockchainie. Okazuje się, że transakcji przybywa. Ta liczba transakcji jest tutaj już zdecydowanie większa. Ona ma tendencję oczywiście tutaj wzrostową, no ale między innymi również wzrost, wzrastają tutaj koszty transakcyjne i Buterin, udzielając ostatnio wywiadu właśnie dla tutaj kanadyjskiego Toronto Star, mówi właśnie, że obawia się, że Ethereum może mieć, może dokładnie tego nie ujął, kłopoty, ale z tej wypowiedzi można tak właśnie wywnioskować, że obawia się, że taka sytuacja w tym momencie może spowodować mniejsze wykorzystanie, czy mniejsze może mniejszy skok ewentualnych cen Ethera, dlatego że staje się on coraz mniej w tym momencie technologicznie jakby atrakcyjny. Przeczytajmy tutaj jego cytat. Jeśli jesteś dużym przedsiębiorstwem, musimy kalkulować w przypadku dołączenia firmy do blockchaina. Będzie on nie tylko bardziej wypełniony, musisz dodatkowo konkurować z innymi, obecnymi już projektami. Sprawi, że ta walka już teraz sporo cię kosztująca będzie jeszcze droższa. To powoduje, że wiele firm się wstrzymuje przed działaniami. O co chodzi z tymi kalkula-, z kalkulacjami? No musisz kalkulować się, że dołączenie firmy do blockchaina, gdzie jest już on bardzo, że tak powiem, konkurencyjny, czyli trzeba oczywiście w tym blockchainie tutaj konkurować. I głównym problemem jest właśnie algorytm Proof of Stake, który wybiera który wybiera właśnie właściciela nowego bloku w oparciu o posiadany majątek. Na początku to rzeczywiście może dawało pewne zadowolenie tym, którzy posiadali dużo Ethereum, no bo oni budowali te bloki, później byli za to nagradzani. Natomiast w tym momencie jest to, powiedzmy, minus całej tej, całego tego algorytmu. No więc jeżeli do tego życia publicznego włączy się jeszcze więcej firm, te koszty transakcyjne mogą jeszcze bardziej tutaj wzrosnąć, więc może wpłynie to z pewnością na cenę. Ja bym tylko zwrócił szczególną uwagę, mając oczywiście tutaj na, mając oczywiście tutaj na myśli też koszty transakcyjne i porównanie jakości, um, oczywiście może nawet jakości to jest złe słowo, które bym chciał tutaj użyć, ale porównanie cen Bitcoina a cen Ethereum i ostatnie wzrosty czy też spadki, te wykresy są zupełnie, zupełnie inne. Ether jest dużo słabszy od Bitcoina. Nie chodzi tutaj już o finalną wycenę, że jedna kryptowaluta kosztuje powiedzmy dziesięć tysięcy dolarów, a druga kosztuje powiedzmy dwieście dolarów, czy mniej niż dwieście dolarów. Natomiast chodzi o to, że nie chodzi o te poziomy cenowe, natomiast chodzi o budowę tego wykresu, o rysowanie tego wykresu i Bitcoin, jak próbował w ostatnim czasie bardzo mocno tutaj odrobić te straty z czternastu tysięcy, spadł do dziewięciu tysięcy trzystu, próbował teraz budować tutaj oczywiście odpowiednie dno i cały czas moim zdaniem buduje, to Ether nie nadąża za tym. Ether jest zdecydowanie, jeżeli nałożylibyśmy dwa wykresy na siebie, zdecydowanie słabszy i to również może, może w przyszłości przełożyć się na cenę i cały czas atrakcyjność Ethera pod tym kątem właśnie spada. No i o tym również dobrze, że Witali tutaj o tym, Witali o tym mówi. Natomiast cena oczywiście, jeżeli coś jest słabsze od in-, głównego indeksu, no nie myślę, żeby było tutaj godne polecenia jako walor inwestycyjny. To nie znaczy, że E T H nie ma tutaj możliwości wzrostu, ale uważam, że jeżeli miałbym teraz wybierać między E T H a Bitcoinem, no to oczywiście wybieram, wybieram w cudzysłowie oczywiście indeks, czyli Bitcoina. Bitcoin w końcu trafi do każdego inwestora, czy tak się ym, zdarzy. I tutaj współzałożyciel Morgan Creek Digital nie ma wątpliwości, że każdy szanujący się inwestor prędzej czy później będzie miał w swoim portfolio właśnie kryptowalutę taką, jaką jest Bitcoin. No i tutaj potwierdza ten pan również założenia, które wysunąłem kilka dni temu, związane właśnie z, z platformą Bakkt.
I ta platforma ma wystartować już tutaj we wrześniu. Przypomnę, że jest to projekt realizowany przez New York Stock Exchange, czyli dużego gracza mającego również i duży wpływ na Komisję Nadzoru Finansowego, czyli na S E C, który do niedawna wstrzymywał, że tak powiem, decyzję pozytywną o działalności tej platformy, natomiast już w tym momencie jest ona jak najbardziej zaakceptowana. Oficjalne, oficjalna data, dokładna data jeszcze otwarcia nie jest taka pewna, natomiast podany jest wrzesień, że we wrześniu tutaj ta platforma wystartuje. No i ta platforma umożliwi wprowadzenie dużego kapitału, no bo duzi gracze będą mogli tutaj również zawierać, zawierać transakcje na, głównie na Bitcoinie. No i Bitcoin przez to, ja również spodziewam się, że Bitcoin przez to właśnie wzrośnie i ten pan również potwierdza tutaj, że jakby tą tezę. Również mówi tutaj, że hash, hash rate na Bitcoinie wciąż jest w tendencji rosnącej, wzmacnia się dzięki właśnie temu ochrona tutaj sieci. Ja bym tutaj akurat nie szedł w bardzo mocną stronę taką technologiczną, ale szedłbym w stronę może tego pierwszego założenia, że każdy szanujący się inwestor prędzej czy później będzie miał jakąś kryptowalutę, a z pewnością jako pierwsza kryptowaluta będzie to właśnie Bitcoin jako najbardziej znana pierwsza i uznana właśnie za taki nośnik wartości na niepewne czasy, no bo tutaj rzeczywiście mamy do czynienia, jak w artykule czytamy, z wojnami handlowymi, ogólnej niepewno-, nie, ogólnej niepewności na rynkach finansowych. Są osoby, które twierdzą, że nie było tak dawno jakiejś wielkiej korekty, wielkiego krachu, że ta niepewność na rynkach może spowodować to, że inwestorzy bardzo mocno teraz skupują na przykład złoto, no ale też będą wkładać pieniądze w kryptowaluty, bo w przypadku, tak się twierdzi, że w przypadku globalnego kryzysu złoto, no i kryptowaluty teraz najbardziej zyskają. Pytanie jest takie, czy ci, którzy twierdzą, że krach jest już bardzo, bardzo blisko, czy mają do tego jakieś duże podstawy, bo oczywiście mówi się o tych nadrukowanych sztucznie pieniądzach i sztucznie wypompowanych cen, cenach akcji w Stanach Zjednoczonych. Natomiast, natomiast na rynkach światowych, przyznam szczerze, no nic takiego jakiegoś szczególnego nie wskazuje, żebyśmy mieli wielki, wielki dump, więc może oczywiście jakaś korekta, ale w tym momencie raczej nie myślę, żebyśmy mogli mieć do czynienia z jakimś potężnym kryzysem finansowym.
Więc dlatego tutaj jeszcze jest podany taki argument, że inflacja w Europie pozostaje na, jednak na niskich poziomach i właśnie to niewiele wskazuje na kolejny duży kryzys w strefie euro. Rynek może oczywiście pójść tutaj bardzo bokiem, mówię o starym rynku takim finansowym, natomiast czy będzie jakieś wielkie globalne załamanie, nie wiem. Znam takich, którzy twierdzą od dwa tysiące dwunastego roku, uważając się za wielkich fachowców, przewidują co roku krach i takiego krachu do tej pory nie ma. Natomiast te argumenty oczywiście da się bardzo łatwo ludziom wytłumaczyć i nastraszyć ludzi, że tutaj te sztucznie nadrukowane pieniądze nic nie znaczą, nie mają pokrycia w niczym, więc one muszą doprowadzić do wielkiego kryzysu. Prędzej czy później na pewno rynek się będzie uzdrawiał, natomiast twierdzę, że jeżeli by doszło do jakiejś właśnie korekty, niepewnych czasów, bo być może teraz możemy uznać te czasy za niepewne, dlatego uważam, że inwestycja w kryptowaluty jest inwestycją dobrą. I kontrowersyjny komentarz sekretarza stanu, czyli taka prawa ręka Donalda Trumpa, znany z różnych wypowiedzi i mądrych, i tych niemądrych dotyczących właśnie kryptowalut. Jeżeli mówimy o rynku kryptowalutowym, no to pan Pompeo akurat ewidentnie tutaj wskazuje brak jakiejkolwiek wiedzy na temat tego rynku. No i on tutaj mówi, że akurat z tym można się tutaj, że tak powiem, bardzo polemizować, ale mówi, że kryptowaluty powinny podlegać takim samym regulacjom jak wszystkie elektroniczne instrumenty finansowe. Z jednej strony naśmiewują się panowie jak Trump i Pompeo z rynku kryptowalutowego, nagle mówią, że trzeba je traktować jak instrumenty, normalne instrumenty elektroniczne, instrumenty finansowe. I tutaj pan Pompeo udzielił właśnie takiego wywiadu, w którym stwierdza właśnie, wydaje mi się, że powinniśmy stosować te same ramy, które stosujemy obecnie do regulowania wszystkich innych elektronicznych transakcji finansowych. Zasadniczo są to środki pieniężne przepływające przez rynki lub w niektórych przypadkach transakcje pośrednie. Według właśnie Pompeo ten sam zakres wymagań, które podlegają transakcje przepływające przez SWIFT bądź inne instytucje finansowe, powinny być do, właśnie powinny one ten dotykać również w pewnym stopniu tego rynku kryptowalut. No i tutaj również Pompeo mówi o, jest zapytany oczywiście o działalność przestępczą z wykorzystaniem właśnie kryptowalut, czy też finansowaniem terroryzmu. To są główne argumenty, już śmieszne te argumenty, szczególnie dla społeczności kryptowalutowej, bo one cały czas od lat są wykorzystywane jako nie właśnie dla rynku kryptowalutowego. Przyznam szczerze, na mnie te informacje już nie robią wrażenia, ale ewidentnie pokazuje to, że panowie nie mają w ogóle zielonego pojęcia, bo parę dni wcześniej prowadzący ten sam program, w którym Pompeo udzielał wywiadu, był w nim tam Sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych, który również zapytany właśnie o tą działalność przestępczą i finansowanie terroryzmu, również odparł tak, że, że dzięki właśnie kryptowalutom w tym momencie mamy takie zagrożenie. Pompeo poparł, poparł tą tezę, natomiast ci panowie kompletnie nie mają wiedzy i nie dysponują rzetelnymi faktami, bo kilkukrotnie, przypomnę, kilkukrotnie udowodniono, że waluta fiducjarna jest znacznie częściej używana do prania brudnych pieniędzy niż bitcoiny. Jest mnóstwo takich raportów i to raportów pochodzących z naprawdę źródeł, które możemy zaufać i między innymi Organizacja Narodów Zjednoczonych do spraw narkotyków i przestępczości tutaj wydaje, wydaje taki raport, że tradycyjna waluta jest wykorzystywana, uwaga, osiemset razy częściej do nielegalnych transakcji, na przykład w darknecie, niż kryptowaluty. Również tutaj Europol jakby broni dobrego imienia kryptowalut i mówi, że tutaj, znaczy opublikuje bardzo obszerny raport, którym linki oczywiście możecie znaleźć w tym artykule, że wirtualne waluty nie są narzędziem tak powszechnym wśród przestępców jak tradycyjna gotówka. Szerzej można tutaj te analizy zobaczyć, więc serdecznie Was zapraszam na strony Tokeneo News do prześledzenia właśnie tych artykułów. Kochani, ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Jutro piątek, ostatni dzień tygodnia. Jestem bardzo ciekawy, jak dzisiaj zakończymy sesję, właśnie sesję Bitcoina, która narusza tą strefę popytową. Czy będzie popyt? Czy dzisiaj sesja będzie wzrostowa? Jutro specjalny komentarz do dzisiejszej sesji. A powtórzę, uważam, że dzisiaj najważniejszą częścią dnia będzie, będą godziny między piętnastą a siedemnastą, osiemnastą po południu i tutaj możemy zobaczyć właśnie główną rozgrywkę na Bitcoinie. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia i zapraszam na kolejny Crypto Flash do Compali dwadzieścia cztery i na mój kanał YouTube już w dniu jutrzejszym. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.